Najbardziej to chyba pierogi, ale no też nie pogardzę jakimiś krokietami, barszczem.
A może powiem, czego nie lubię? Raczej to jest tylko i wyłącznie karp. Resztę uwielbiam, także czekam na te święta.
Najbardziej chyba pierogi i krokiety.
A z czym pierogi?
Z kapustą i z grzybami.
Zdecydowanie barszcz z uszkami i pierogi.
Pierogi od mojej mamy. Jestem zdecydowaną fanką pierogów ruskich i jem je nawet jak tylko nadarzy się okazja.
Najbardziej czekam na pierogi mojej babci i na barszcz też jej produkcji.
Zupkę wiśniową mojej babci, która jest co roku na stole. Uszka z barszczem, pierogi, karp, wszystko. To, co jest takie tradycyjne.
Alina, co lubisz najbardziej jeść?
Krokiety.
Barszcz czerwony z uszkami bądź pierogami z kapustą i grzybami.
Pierogi z kapustą i grzybami polecam szczególnie następnego dnia odsmażane z cebulką.
A kto gotuje?
Mamusia i Hanusia.
Ryba po grecku, pierogi e, i śledzie mojej szwagierki. Pozdrawiam rodzinę Mozołków.
Oprócz pierogów najbardziej lubię kluski z makiem i z bakaliami.
Najbardziej lubię pierogi i barszcz.
Barszcz albo zupę rybną, co kiedyś moi rodzice zresztą nazywali barszczem białym, żeby mnie zachęcić do jedzenia tego.
Oprócz pierogów moją ulubioną potrawą jest sernik w każdej postaci, więc zawsze jak najbardziej serniczka.